Cześć, jestem Marta i zapraszam Cię na moją serię treningów Silny i kompletny pośladek. Jak sama nazwa mówi, w tej serii zajmiemy się największym mięśniem w naszym ciele, czyli mięśniem pośladkowym. Aby zbudować kształtny, mocny, silny pośladek, musimy pamiętać, że mięsień pośladkowy składa się z trzech mięśni. Dlatego te ćwiczenia zostały dobrane tak, aby maksymalnie zaktywować Twój pośladek i zapewnić wszechstronny rozwój. Ta seria nie jest skierowana tylko i wyłącznie dla kobiet, ale przede wszystkim dla każdego, kto chce pozbyć się napięcia i bólu w kręgosłupie. Jeżeli chcesz wzmocnić swoje ciało, wzmocnić mięśnie core, poprawić swoją postawę, osiągać jeszcze lepsze wyniki sportowe, a przy tym mieć kształtne, jędrne pośladki, to te treningi powinieneś wykonywać właśnie ze mną. Zapraszam.